Cześć i czołem, witam serdecznie w kolejnym komentarii od Mentora. Ostatnio mówiliśmy o nubach, a dzisiaj jak chciałbym porozmawiać o najnowszym patchu, który wychodzi do Battlefielda. Na pewno słyszeliście. Ma się pojawić piątego czerwca, piątego czerwca ta, ten patch i wnosi naprawdę gigantyczne usprawnienia. Może niektóre rzeczy nie zmieniają się na lepsze według mnie, ale zawsze to, to na pewno jest tam więcej plusów niż minusów. No, no może zaczniemy od początku. Zmiany, które wprowadzono przy pojazdach, między innymi jest to na przykład ułatwienie obsługi F trzydzieści pięć, aby mieć większe szanse uniku przed S U trzydzieści pięć. No, czy ja wiem, czy to jest dobra zmiana? Chociaż mówiąc szczerze, rzeczywiście, jak grając na przykład na Gulf of Oman bodajże, e, chyba tak, czyli Zatoka Omańska, rzeczywiście ciężko było tym F trzydzieści pięć wymanewrować czasami, żeby, żeby zestrzelić ten y, samolot przeciwnika i, i to, to może głównie o to chodzić. Ja za dużo nie latam heli-, tam samolotami, y, odrzutowcami, więc, więc nie, nie jestem w stanie dokładnie powiedzieć, czy, czy, to, czy to coś wniesie. Kolejny z takich ważniejszych błędów y, to jest usunięcie błędu, który powodował, że nie pojawiały się samochody albo jakieś pojazdy gdzie, w miejscu, które powinny mieć respawn, ponieważ stał tam jakiś gadżet. No i, i na przykład, nie wiem, na przykład powiedzmy y, soflam albo, albo y, do spawnu y, to urządzenie kładzone przez snajpera i, i to było trochę wkurzające. Y, Ja osobiście tego nie zauważyłem, bo tam nigdy nie przywiązuję wagi takich rzeczy, ale, ale no widocznie tak było i widocznie to było denerwujące. Z kolejnych y, ciekawszych rzeczy może teraz mówiąc, zmieniając troszeczkę temat o, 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 o zmiany wprowadzone do żołnierzy i gadżety, gadżet, gadżetów. No, jednym z takich podstawowych zmian, tych tak powiedzmy najważniejszych, jest redukcja niedokładności przy ostrzale yy, przygwożdżenia, czyli powie, po prostu zmniejszy się yy, przy, przy, nie będzie można tak łatwo już przygwoździć przeciwnika. O, w naj, najprostszej to mówiąc. Nie będzie tak, że po dwóch, trzech strzałach już cały obraz przeciwnika będzie rozmyty. I, i, i myślę, że to jest, to jest sensowne, bo czasami naprawdę, kiedy strzela do mnie snajper z pistoletu, z bliska, ja zaczyna mi się rozmywać cały ekran, to jest to troszeczkę denerwujące, bo nie mam nawet wtedy szans go zobaczyć. Znaczy szansę mam, ale to jest dosyć trudne. Jeszcze przy, grając na, na komputerze przy małym, przy małym monitorze jest, jest to dosyć trudne.
Yy, no, kolejna taka zmiana, jeśli chodzi o, o właśnie o posługiwanie się bronią i tak dalej, to jest efektywność celowania, pomocy przy celowaniu na konsolach. To dla konsolowców tutaj, ja jestem jednym z nich, też gram w Battlefielda na konsoli. Efektywność pomocy przy celowaniu na krótkich dystansach została podwyższona ze względu na wprowadzenie D L C, które ma wyjść na, na dniach, no może powiedzmy, no na dniach w sumie, na tygodniach, o Close Quarters, ponieważ jakieś tam testy podobno pokazały, że, że, że dosyć trudno jest celować bez tej pomocy zwiększonej na tych małych mapach, ale celowanie za to na dalszą odległość będzie zmniejszone. Także nie wiem, nie wiem czy to jest, czy to jest dobre posunięcie strony DICE, ale najwyżej jeśli coś spartolą, to w następnym patchu zrobią z powrotem tak jak było, bo już nieraz tak właśnie tak jest z tym przygwożdżeniem. Było normalnie, zrobili źle i teraz znowu wracają do tego co było. No cóż. Okej. No oczywiście na P C ta, ta, ta pomoc przy celowaniu nie jest dostępna, no to jest oczywiste, bo gdybyśmy jeszcze na myszce mieli pomoc celowania, to ja nie wiem co by tutaj się działo. O, no i w końcu oczywiście zredukują światło snajperki, znaczy się latarki. Nie będzie już dawać tak po gałach, że będzie widać tylko światło wielkie, białe, zamiast y, malutkiego światełka. Nie wiem, czy próbowaliście sobie świecić latarką w oczy, poproście mamę albo tatę, albo brata, albo ewentualnie, nie wiem, psa, żeby wam poświecił latarką w oczy, to za Chiny nie zobaczycie takiego wielkiego, białego światła, no nie ma szans. Będziecie co najwyżej leciutko oślepieni, zresztą, no sprawdźcie sobie sami. Dru- kolejna sprawa, która jest dosyć, dosyć istotna, myślę, to jest e, fakt, że dym wystrzelony z pocisków dymnych, tych, które mamy przy granatniku, będzie się utrzymywał dłużej. I to jest bardzo duży plus według mnie, bo to, co się działo teraz, to jest naprawdę żałosne. Jak grając na przykład na metro, nie wiem, na pewno graliście trzydzieści, ten kto oczywiście gra na P C, trzydzieści dwie na trzydzieści dwie osoby, masakra totalna. Przeważnie tylko w dwu, w dwa miejsca są mm, odpowiednie, możliwe, żeby zaatakować halę główną z peronu. I jak to zrobić bez smoków? No nie ma szans. Biegasz cały czas pod lufę, pod granaty, pod granatniki i w ogóle jest przerąbane. Jeszcze jak biegałem z shotgunami, to możesz się pocałować w tyłek, za przeproszeniem. No. I co tu jeszcze mamy takiego ciekawego, co by, co by można było, o czym by można było wspomnieć? Mm. No, wprowadzono dużo poprawek do broni samych w sobie. Yy, na przykład przy F dwa tysiące, kiedy będziemy mieli zamontowany do niej uchwyt przedni, yy, będzie zmniejszona jakby bonus do odrzutu, powiedzmy, tak? Czyli yy, będzie ciężej strzelać z, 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 z założoną yy, tą yy, no, podpórką tą pod rękę z uchwytem przednim niż, niż prędzej można było. Nie wiem, ja nie gram za bardzo w dwa tysiące, więc nie mogę tego, nie mogę tego, e, szczerze mówiąc, jakoś to zweryfikować, no ale widocznie DICE doszło do wniosku, że tak ma być.
No i może teraz takich troszeczkę bardziej kosmetycznych zmian, to będzie pomoc dla graczy daltonistów dodana na konsolach, co jest dosyć fajne, bo, bo rzeczywiście nie jestem daltonistą osobiście i, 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 i nie mam problemu z odróżnianiem kolorów czy, czy coś, ale jeśli spróbujecie sobie włączyć to na pececie, to rzeczywiście te kolory stają, te wszystkie kolory H U D stają się bardziej takie wyraźne i rzeczywiście chyba łatwiej się z tym gra, nawet jeśli nie ma się problemów z, ze wzrokiem, ale wróciłem do standardowych ustawień, dlatego że nie mogłem się do tego przyzwyczaić. Po prostu, tylko dlatego. E, z kolejnych takich poprawek, no to są poprawy głównie w sumie dla konsol, te takie bardziej kosmetyczne, na przykład admini, bo nie wiem, czy się orientujecie, może dla tych, którzy się nie orientują, na, na serwerach, znaczy na konsolach można wynajmować, wynajmować serwery dedykowane i to jest bardzo fajne w końcu, jest to chyba pierwsza gra, jeśli oczywiście się mylę, to mi poprawcie. Jest to chyba pierwsza gra, w której jest taka możliwość na konsolę i na przykład dodano opcję y, dla adminów, aby mogli dodać znaczek y, gdzieś, dokładnie nie jest określone gdzie, ale ten znaczek ma, ma oznajmiać, że jest modyfikowany serwer, czyli że na przykład nie mamy dwieście ticketów, tak jak jest defaultowo, tylko na przykład jest ustawione na dwa miliardy, prawda? Nie wiem, czy jest taka możliwość, no ale powiedzmy tam na te czterysta chociażby. I to jest dosyć fajne, bo czasami mam ochotę zagrać sobie szybki meczyk i wejść na, na, tam na sto ticketów czy na dwieście, a czasami mam ochotę ponapierdzielać sobie trzy godziny, to mogę nawet jedną rundę tyle grać, jak mi się dobrze gra. <clears throat> Myślę, że to e, właśnie dobry pomysł ze strony DICE, że poprawili tą niedoróbkę. E, może jeszcze wróćmy troszeczkę do błędów poprawionych odnośnie e, e, tych żołnierzy i gadżetów. Mm. Z takich... W ogóle a propos może gameplayu, tutaj chyba, chyba nie, drugi raz już gram na mapie Kharg Island, ale, ale najbardziej lubię tę mapę. Jest, wydaje mi się, najbardziej zbalansowana i trochę jest otwartej przestrzeni. O, lubię otwarte przestrzenie w Battlefieldzie, dlatego Close Combat, ten Close Quarters T L C mnie, mnie w ogóle nie, nie, nie rajcuje. I nie wiem, nie wiem, czy, to znaczy, nie wiem, czy kupię. Na pewno kupię, bo jestem maniakiem tej gry, ale, ale nie wiem, czy będzie mi to dawało taki fun. Yy, w każdym razie to jest najlepszy z moich gameplay, zdecydowanie. To jest jedna gra. Niestety nie udało mi się jej skończyć. Jak widzicie, było dosyć dużo ticketów, bo chyba tysiąc pięćset na starcie. Nie udało mi się jej skończyć ze względu na to, że zaraz wywaliło mi internet i, i, i no, siłą rzeczy, siła wyższa niestety zdecydowała, że nie dogram tego do końca. Ale i tak jest całkiem nieźle. Tutaj fajnie się nadział koleś na <laughs> pod koła. No i wynik jest całkiem spoko. Gdybym pograł do końca, prawdopodobnie byłoby to coś niesamowitego, ale no jak już mówiłem, niestety się nie udało. Dobra. Co tu jeszcze można ciekawego wspomnieć o tych poprawkach?
Aha, błąd, który też dosyć mocno irytował, że czasami y, po reanimacji nie można było niektórych gadżetów podnieść z powrotem. To było trochę dziwne i się zdarzało bardzo rzadko, ale jak się zdarzyło, to potrafiło troszeczkę zdenerwować. No na przykład, nie wiem, y, ktoś mnie zreanimował, a ja podnosząc się nie miałem już moich min. Nie wiem, nie, nie wiem o co w tym chodzi. Albo miałem broń w ogóle z innej miejsc, z innego miejsca. To nie była moja broń. Na przykład miałem M cztery, a rodzę się nagle z, nie wiem, M, M, M czterdzieści ze snajperką. What? O co chodzi? No znaczy fajny, fajny prezent, fajne takie zaskoczenie. Mówisz, o, mam inną broń, ale mogło to zdenerwować w jakimś tam ferworze walki, gdzie się musiało, trzeba to strzelać i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie <clears throat> dobrze, że to poprawili. Znaczy mają zamiar poprawić. To, że DICE tutaj wypisało tyle tych poprawek, to nie znaczy, że, że to naprawdę zostanie wprowadzone, chociaż liczę, trzymam za nich kciuki, że, że chociaż dziewięćdziesiąt dziewięć procent <laughs> chociaż <clears throat> z tego im się uda poprawić. Yy. Zmienili też nawet troszeczkę, jeśli chodzi o, o, o magazynki, bo widzę tutaj, yy, że U S A S będzie teraz posiadał siedem naboi. Ach, ten U S A S. Moim zdaniem tą broń w ogóle powinni wyrzucić z tej gry. Zrobić takie U S A S i jak wciskasz U S A S, to ci się usuwa gra, że w ogóle chciałeś wziąć tą broń. No. No i w sumie, w sumie to z tych yy, najważniejszych rzeczy myślę, że to wszystko. Z takich najbardziej wpływających na rozgrywkę. Dużo jest jeszcze właśnie do efektywności broni i tak dalej, i tak dalej. Yy, to możecie sobie poczytać na różnych stronach internetowych. A póki co to wszystko. Dzięki bardzo za oglądanie. Do następnego razu. Siemaneczko.